Dzień dobry, guru. Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Zajmiemy się wykresami Bitcoina i Ethereum. Pokażę Wam moje weekendowe transakcje na Hyper i Astar. Bądźcie ostrożni przy tych wysokich wycenach. Wygląda na to, że zaczął się sezon altcoinów. Jesteśmy blisko końca hossy, zostało miesiąc lub dwa. Przejdziemy do analizy technicznej Bitcoina i Ethereum. Na koniec wyłonię zwycięzcę iPhone'a Air, którym teraz nagrywam. To naprawdę świetny telefon. Bateria trzyma rewelacyjnie. Jest tak lekki, jakbyś trzymał piórko. Czujesz, że masz coś zupełnie nowego, wiesz? Nie przypomina zwykłego iPhone'a. Czujesz, że masz coś wyjątkowego. Jeden z tych telefonów trafi do szczęśliwca. Na koniec tego filmu wyłonię zwycięzcę. Kliknij subskrypcję, daj łapkę w górę i włącz dzwonek. No i patrz, jak handluję. Handluję już od dwudziestu czterech lat. Zobacz moje transakcje na Bitcoinie, Ethereum, Tesli, Nvidii i Google. Obserwuj, co robię i ucz się. Jeśli zarobisz dzięki mnie, promuj pokój, chroń przyrodę przez media społecznościowe. Przejdźmy teraz do analizy technicznej Bitcoina. Obecnie rynek nieco odbija. osiemset osiemdziesiąt cztery na moim koncie. Bitcoin jest teraz na poziomie sto piętnaście. Właśnie miał niewielki spadek. Doszliśmy do stu szesnastu tysięcy, potem lekko się cofnęliśmy. Wczorajsze minimum to sto piętnaście tysięcy. Maksimum dwa dni temu wynosiło sto siedemnaście tysięcy. Opłata funduszowa jest dodatnia. Mój handel Ethereum przyniósł dwadzieścia jeden tysięcy zysku. Transakcja na tonie spadła o trzy tysiące, ale to handel wart dwieście sześćdziesiąt sześć tysięcy. Ethereum wzrosło o sześć tysięcy. W piątek było cztery tysiące sześćset, spadło do czterdzieści czterysta. Minimum wynosiło czterdzieści czterysta. Przejdźmy do analizy technicznej Bitcoina i Ethereum. Zobaczysz, jakie tokeny trzymam. M C E T, Uni, World i Pump. Pump spadł sporo od momentu, gdy go kupiłem. Nie był to dobry pomysł, by gonić za Pumpem. World odbił się trochę, Pump mocno spada. Pieniądze przechodzą z alta na alta, między różnymi altami i z powrotem. Widzisz, co trzymam w portfelu. Ten spadek Pumpa był dość dotkliwy. Przejdźmy do analizy technicznej Bitcoina. Tesla wzrosła w piątek o dwa procent. Altcoiny lekko w górę, ale prawie płasko w weekend. Pump spada, bo kapitał przenosi się z Hyper i Pump do Astar. Bitcoin notowany jest na poziomie sto piętnaście tysięcy sześćset. Na wykresach tygodniowych bot CryptoGuru nadal sygnalizuje kupno od dwa tysiące dwudziestego trzeciego przy dwadzieścia K. Dostępne w kursie mistrzowskim na james crypto guru kropka com. Bot Bitcoin zasygnalizował sprzedaż sześciu tygodni temu przy dwieście dwadzieścia cztery K. Nie dał jeszcze sygnału kupna, ale widać, że tworzy rosnący trójkąt. Jeśli utrzymamy tę linię trendu, tworzymy klin zwyżkujący. Rosnący trójkąt buduje presję i przebija bazę. Cel to sto czterdzieści trzy tysiące. Stochastyk na wykresie tygodniowym jest powyżej połowy i rośnie. Na dziennym jest wykupiony, spada z wyraźnym podwójnym szczytem. Staramy się, na wykresie dziennym widać lekki klin zwyżkujący. Próbuje się utrzymać, ale wygląda, jakby miał się załamać. Przejdźmy do wykresu czterogodzinnego. Na czterogodzinnym trzymamy się tej linii trendu. Mamy odbicie, ale słabe, bo kapitał płynie do altcoinów. Zobaczmy, kiedy otworzą się E T F-y. Na czterogodzinnym nie ma wyraźnego wzorca. To nie klin zwyżkujący, raczej trend z możliwą odwróconą głową i ramionami. Będziemy to uważnie obserwować. Przejdźmy do Ethereum sto, czterysta, czterysta, czterysta. Nagrywanie iPhone'em Air jest niesamowite. Ekran jest duży i płynny. Bardzo mi się to podoba. Na wykresach tygodniowych widać, że Ethereum celuje w siedemset osiemset w tym symetrycznym trójkącie z dwa tysiące dwudziestego pierwszego i wybijamy się. Gdy przybliżysz, mamy byczą flagę. Zobaczmy, co mówią boty wskaźnikowe. Bot CryptoGuru dla Bitcoina nadal pokazuje niebieski sygnał kupna. Bot wskaźnikowy Bitcoina nadal na sprzedaż, nie dał sygnału kupna. Przejdźmy do wykresu dziennego. Na dziennym mamy symetryczny trójkąt, który zwykle podąża za trendem. Trend był wzrostowy, buduje napięcie, buduje napięcie, a potem wybija się z podstawy trójkąta. Mój cel to pięć tysięcy sześćset, a większy cel tego symetrycznego trójkąta to siedem tysięcy osiemset. Mój trade. Wejście na cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt, stop loss cztery tysiące dwieście, ryzykując sto czterdzieści jeden, by zyskać trzy tysiące czterysta na Ethereum. Z dźwignią dziesięć iks to trzydzieści cztery tysiące. To są transakcje, które mam obecnie. Na czterogodzinnym wykresie Ethereum widać ten symetryczny trójkąt. Nie widzę tu żadnego innego głównego wzoru. Hmm, reszta rynku dość płaska. Pump mocno spada ze swojego szczytu. Pompowało, pompowało jakieś dwieście procent, a teraz się cofa. Przyjrzyjmy się temu. Wzrosło o dwieście czterdzieści cztery procent, a teraz spadło o dwadzieścia cztery procent. Wygląda, że kasa lata z coina na coina. Kupię więcej pump przy sześćdziesięciu ośmiu centach, ale główne wsparcie to zero przecinek zero pięć.
Te linie to wsparcia, gdzie bym dokupił, gdyby spadło. Ostrożnie z altcoinami po pumpie. Pumpy nie utrzymują się. Kasa lata między altcoinami, co niepokoi. To znaczy, że płynność się wyczerpuje, jakby brakło kasy na kolejne projekty. Wszystkie linki pod filmem. Bybit, bonus sześćdziesiąt K, moja główna giełda. Wysokie opłaty? Bybit jest najlepszy. Weex, giełda bez K Y C, bonus dwieście dolarów za rejestrację. Możesz zobaczyć komentarze od uczniów. Niektórzy studenci sto dwadzieścia dwa K zarobili milion na willę, pięćset tysięcy. Możecie zobaczyć ich doświadczenia. Przejdźmy do Telegrama. sto siedemdziesiąt dziewięć z Was dyskutuje, wybiorę zwycięzcę iPhone'a Air. Szef S E C chce przenieść rynki U S A na blockchain. trzy miliardy w shortach zlikwidowane, jeśli Ethereum wzrośnie o cztery procent. Nadal jestem w transakcji Ethereum. Teraz wybierzmy zwycięzcę. Wczorajszy film dwa z dziesięciu na YouTube, trzy tysiące wyświetleń. iPhone Air, bateria starcza na cały dzień? Tak, kocham Was, doceniamy to. Dziękuję Rishi, dzięki, iPhone Air jest niesamowity. Dużo szumów, iPhone Air chyba nie jest dobry. Jak dasz iPhone'a Air komuś w U S A? Przez krypto wyślą ci krypto na zakup. Chciałbym mieć iPhone'a Air. Jestem z wami od początku. Mam nadzieję, że coś od ciebie wygram. Jesteś najlepszy. Dzień dobry. Gratuluję wygranej dwusetki. Wczoraj był konkurs na dwieście dolarów dla wsparcia YouTube'u. Szkoda, że mam bana w projekcie wolności słowa Maska. Ech, to kiepsko. Ludzie dyskutują. Tak, to wolność słowa, tylko gdy im pasuje. sto dziesięć i sto obserwujących na X. Wczorajsze wideo ma siedemset dziewięćset wyświetleń. Konkurs kończy się jutro, ogłoszę zwycięzcę w kolejnym filmie. Obiecałem iPhone'a Air za pięćset lajków pod postem. Żeby wygrać, trzeba mnie obserwować, udostępnić post, oznaczyć trzy znajomych i Apple. Być zarejestrowanym w Bybit, co sprawdzi zespół. I zadeklarować zostanie posłańcem pokoju. Minęło siedem dni. Wyłonię zwycięzcę spośród czterystu pięćdziesięciu sześciu uczestników. osiemdziesiąt dziewięć tysięcy wyświetleń, super wynik. No to zaczynamy. Jestem za pokojem, wybieram dialog, przestrzegam zasad. Przewinę losowo i wybiorę zwycięzcę. Zrobiłem wszystko i gdy przewinę, wybiorę kogoś, kto mnie zawsze wspiera. Załaduję czterysta pięćdziesiąt komentarzy, co zajmie trochę czasu. Załadujmy wszystkie, potem przewinę i wybiorę osobę, która mnie wspiera. Chodzi o lajki, komentarze, udostępnianie, retweety, oznaczanie. To właśnie uważam za wsparcie. Komentowanie, dialog z innymi o krypto, zapraszanie do społeczności. Wow, ile wiadomości. Dziękuję wszystkim. Załaduję wszystkie czterysta trzydzieści. Gotowi? Przewijam. Zwycięzca to J. Lee Baby. Rzadko widziałem twoje posty. Chcę wybrać kogoś, kto zawsze mnie wspiera.
Jaylee Baby i jeszcze ktoś chyba dużo spamują. Hm. Dobra, przewinę dalej. Ci dwaj spamują komentarze, więc wybiorę kogoś innego. Offset, widzę, że zawsze wspierasz. Opowiadaj się za pokojem, wybierz dialog zamiast zniszczenia. Stając za pokojem, stajesz za ludzkością. Jestem posłańcem pokoju. Oznaczeni już cię obserwują i są zapisani. Gratulacje, Offset, Offset. Zawsze widzę twoje wsparcie. Wygrywasz iPhone'a Air. Zespół skontaktuje się tylko przez to konto. Gratulacje. Super, gratulacje Offset. Zawsze widzę twoje wsparcie. Bardzo dziękuję. Gratulacje z okazji wygranej iPhone'a Air. Wszystkie linki są poniżej. Ciągle robię konkursy, więc śledźcie mnie i bądźcie gotowi na następny. Offset, gratulacje wygranej iPhone'a Air. Pokochasz go. Uwielbiam go. To jak trzymanie czegoś wyjątkowego, jak piórko. Subskrybuj, daj kciuka w górę i włącz dzwonek. Dzięki czterystu pięćdziesięciu osobom, które wzięły udział w konkursie. Zrobię ich więcej. Kocham was, miłego dnia i do jutra.